Dzień dobry Państwu, Krzysztof Stankiewicz, kanał Biżuteria z bliska. Proszę Państwa, już mniej więcej rok temu zaprezentowano nowy rodzaj biżuterii. Projektantem był André Michel, który no, jest nie byle kim, jest dostawcą biżuterii na Hatton Garden, więc to jest biżuteria sprzedawana w dużych ilościach i bardzo drogo. I on wymyślił taki projekt, w którym wykonywał obrączki z rowkiem i w tym rowku były umieszczane pokruszone kamienie szlachetne. Sklejone żywicą oczywiście, czyli właściwie to są takie kompozyty. Zaletą tego było, że powierzchnia obrączki była całkowicie gładka, jedynie ta, nazwijmy to inkrustacja, była na równo z metalem wykończona i cała znajdowała się w rowku, który w takiej obrączce został wytoczony. W zeszłym roku spotkało się to z dość dobrym odzewem z rynku i w związku z tym na londyńskim, na targach Jewelry Show, które się odbędą od 31 sierpnia do 1 września, on będzie prezentował całą kolekcję takiej biżuterii. To będzie biżuteria wykonana z pokruszonych rubinów, szafirów, szmaragdów i diamentów, z proszku diamentowego. Za każdym razem w ten sam sposób. No i zobaczymy, jak to się przyjmie, chociaż raczej te rzeczy, które są wprowadzane na tych najistotniejszych rynkach, na najbardziej znamienitych ulicach handlowych, dość szybko trafiają w ręce celebrytek internetowych, które pokazują ten trend i automatycznie popyt na tego rodzaju obiekty wzrasta bardzo, bez względu na to, co to jest, czy to jest biżuteria, czy to są jakieś dodatki modowe, czy cokolwiek innego. Dlatego można się spodziewać, że skoro już wiadomo, że projekt pilotażowy, który był tam sprzedawany tylko w jednym miejscu i bardzo ograniczonej ilości, spotkał się z dobrą oceną na rynku i zrobiono dużą kolekcję biżuterii, która będzie teraz mocno promowana, to może się okazać, że to będzie właśnie nowy taki trend recyklingowy, czyli odzyskiwanie resztek kamieni szlachetnych, tego, czego nie da się już wykorzystać w inny sposób, można tylko skruszyć i wypełnić żywicą i użyć jako taką coś w rodzaju inkrustacji do produkcji biżuterii. Zobaczymy, czy to się przyjmie. Na pewno z punktu widzenia producentów będzie to bardzo tanie. Zwróćcie uwagę, że jeżeli nawet będą mieszane w tych zestawach kruszonej biżuterii, będą mieszane kamienie naturalne z kamieniami syntetycznymi, to nie ma możliwości wykrycia tego. Jakiejkolwiek próby niestety spalą na panewce, dlatego że spektrometria nawet wykonywana pod mikroskopem będzie napotykała na problem tej żywicy, że widmo żywicy będzie tak silne, że nie będzie widać widma kamienia szlachetnego, w związku z tym nie będzie można stwierdzić, czy kamienie są naturalne, czy też syntetyczne. Zobaczymy, co z tego będzie. Będę Was informował na bieżąco. Póki co projektanci usiłują wypromować nowe trendy. Zobaczymy, jak im to pójdzie. Na czacie GSTA napisał: dzień dobry GSTA, witaj. Inwestycje, w co inwestować? No to musisz zapytać ludzi, którzy naganiają na inwestowanie. I napisał jeszcze, że kamienie syntetyczne to oszustwo. To nie jest oszustwo. Kamienie syntetyczne są bardzo potrzebne w gospodarce, bardzo potrzebne w technice. Bez syntetycznego kwarcu nie miałbyś radia, bez syntetycznego szafiru nie miałbyś diod LEDowych, które służą w tym momencie do oświetlenia, są generalnie podstawą oświetlenia. Bez syntetycznego diamentu nie miałbyś ropy naftowej, dlatego że poszukiwania ropy naftowej są prowadzone przy pomocy wierteł, które głównie są produkowane z diamentów syntetycznych. I można by tak wymieniać i wymieniać i wymieniać, więc to jest bardzo istotny dział gospodarki, ceramika i produkowanie tych materiałów albo czystych, bardzo wysokiej czystości, albo materiałów o bardzo specyficznych właściwościach. Właściwie fotowoltaika to masz syntetyczny perowskit, czyli ten granat itrowo, nie, nie granat, to jest perowskit, itrowo-aluminiowy perowskit, YAP, kiedyś pokazywałem to taki kamień jubilerski wyszlifowany z tego. Zasadniczo to masz całą fotowoltaikę o to opartą. Półprzewodniki o strukturze diamentu to są też sztuczne wyroby, one ceramiczne, one nie są w stanie funkcjonować tak normalnie w przyrodzie, to są zbyt aktywne. One też są produkowane w taki sposób, więc no, mówienie, że kamienie szlachetne to jest, że kamienie syntetyczne to jest oszustwo, to jest duże nadużycie. Nazywanie kamieni szlachetnych, kamieni syntetycznych kamieniami szlachetnymi, to jest oszustwo. I to się niestety zdarza. Na przykład były próby wmówienia całemu rynkowi, że diamenty syntetyczne to jest to samo, co diamenty naturalne. I to rzeczywiście masz rację, to jest oszustwo w tym kontekście.
Digref, dzień dobry, witaj. Bez syntetycznego diamentu nie miałbyś, nie do końca rozumiem, coś tu się chyba stało, nie miałbyś nocy przelotu. No dobra. Bardzo, bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia.